Mam trochę tak z tym YouTube'em, że no jest to taki mój album, moja pamiątka, ale też zauważyłem, że działa na mnie mobilizująco. No mam teraz taki okres w robocie, że mam po prostu sporo pracy i czasu na ryby jest niewiele, bo jeszcze wieczorem siedzę przy kąpie długie godziny, ale no jednak łowienie ryb sprawia, że mi głowa dobrze pracuje i doświadczyłem tego ostatnio i pięknie to zadziałało na moją psychikę. W związku z czym wymyśliłem, że taką krótką formę vlogową, nagrywaną z telefonu, łatwiej to zmontować i mam do sprawdzenia bajorko, nieduże, przydrożne. Mam teorię na temat tego, że są tam karasie. Przy okazji dawno nie wyciągałem BM-ki, która stoi pewnie z półtora miesiąca nieruszana, bo tak jak mówiłem, nie mam czasu, więc połączymy przyjemne z przyjemnym. Wyciągamy BM-ę, pakujemy 2-3 wędki, spławikówkę i gruncik, trochę kukurydzy i jedziemy sprawdzić przydrożne bajorko. I to może być taki ciekawy materiał dla młodych adeptów wędkarstwa. Słyszałem, że przyszło ich dużo ostatnimi czasy przez ostatnie sezony. Jak można budżetowo, no nie musicie jechać BM-ką, możecie jechać w sensie autem, możecie jechać komunikacją, rowerem. Takich miejsc jest mnóstwo dookoła prawdopodobnie Was, więc pojedźmy i sprawdźmy, czy da się z marszu złowić karasia. Tak, Marcelina? Marcelina? Marcelina! Aha, no idziemy po BM-kę. A w tym celu trzeba się gdzieś dogrzebać do... Zobaczcie, jaka fajna smyczka. Cyk. Do kluczy, tak, od garażu i klucz od auta. Idziemy. Teraz trochę ponarzekam, już przeszedłem przez całe osiedle. Posiadanie więcej niż jednego auta w bloku w dużym mieście jest trochę skomplikowane. Platformy. I teraz zobaczycie, że wyjazd, no dzisiaj może być prostszy, bo naprzeciwko jest wolne miejsce, ogólnie jest to zajęte i tak się na milimetry przejeżdża. Trochę za wysoko jest ten rant, więc go opuszczę. Nie, deczko niżej, żeby nie obcierać. No i ciekaw jestem, czy buńka odpali. Cześć malutka, co słychać? Jak było? Przepraszam, że mnie nie było. Wiem, że nie lubisz być tutaj taka sama, ale co mam zrobić? I uwaga, odpalić czy nie odpalić? To jest German Technology. Oczywiście, że odpali. Teraz będzie próba wyjazdu.
Udało się. Oj, jaka ukurzona. Uwielbiam jeździć analogowymi samochodami, serio. To jest zawsze cudowne przeżycie. Kiedyś te auta były robione naprawdę inaczej. A już niemiecka motoryzacja, choć japońska również. Z lat 80., 90. w ogóle. Ależ ona się drze. Dobra, parking. Z formalności jeszcze tylko top down. No bo jak wietrzyć, to już wietrzyć, nie? I zobaczcie, jaka to jest z 90. lat niemiecka technologia. Można było zrobić dobre auto. Wszystko o Romanie. Można było. I szybki się domykają. Uwielbiam go. Dobra, idę po szpej. Z racji tego, że nie wiem bardzo otwiera się, co mnie czeka, to wezmę tak, skrzynkę ze sprzętem do spławiczku. Wezmę wiaderko na zanętę i wezmę pewnie z jednego ultrafioleta. Do szczęścia mi potrzeba jeszcze, to muszę schować, bo mam w zapasie dwóch rzeczy. Chyba dwóch, ale to się okaże, jak wejdę do... To chyba się zadziało. Potrzebuję dwóch rzeczy. Mianowicie wędki, która jest gdzieś tu. Mam nadzieję. I potrzebuję... Muszę pomyśleć. A wiem, tu mam gdzieś chyba kukurydzę. Raz. I ewentualnie... Ale to kupię chleb po drodze, bo tego szkoda mi stąd wyciągać. Mniejszy taki kupię. No i jeszcze wędka. Wędkę znalazłem, tylko zastanawiam się, gdzie jest jasna cholera spławik. Mam nadzieję, że mam jakiś spławik. Dokupiony chlebek. A, mały strzał na pokrzepienie. Trzeba wrzucić resztę i odjazd. Już jest fajnie. Można zrobić z tego szybką popołudniową przygodę. Ja jadę znaleźć to miejsce, bo ono jest przy obwodnicy warszawskiej. Ale tymczasem skorzystam z tej pięknej chwili ze sobą. Puszczę głośniej muzyczkę i szukam miejsca.
A mówiłem ci, nie łaź ulicami po nocy, bo gdy gasną latarnie, to ci panowie są wrodzy.
Teraz najprostsze łowienie polega na tym, że moczycie sobie chlebek, do tego bierzecie kukurydzę, bułka tarta, jakaś zanęta, robaczka białego, żeby dać na haczyk. Ja mam jedną wędkę na gruncik tutaj i spławiczek chodzi tutaj. Jest tu jakaś wzdrenia, pewnie jakiś karaś. No i próbujemy w takim bajorku. I zobaczcie, moi mili, może nie jest to jakiś spektakularny rozmiar i łowienie, ale są małe, to będą i duże. Rzut i odjazd, podnęcone. Tutaj gruntóweczka czeka. O, czy to wiatr? Chyba wiatr.
Nie wiem, jak wam pokazać, ale łowienie jest dosłownie pod samymi nogami. Oj, zepsułem branie. Tam jest, oho, jest branie w gruncik, a tam jest kukurydza. O. Było branie w gruncik, ciekawe, czy nie, więc tutaj. O, powiewa ładnie. Aj, wyrwałem z pyska małe to wzdręnie i dlatego trzeba było. No i słuchajcie, mam tą swoją zanętę, która naprawdę całkiem nieźle działa. No i teraz postaram się, o, tam gdzie mam mniej więcej gruncik. Ona fajnie, fajnie idzie na dno i pracuje z dna, bo jest zbita. A po drodze tak delikatnie, tylko jak ją mało zbiję, to pruszy. Jedzie, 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 jedzie. Jest. Jaka poważna, zobaczcie. Co to za wzdręnia. Ale nie, dzisiaj mówiłem, że nie chodzi wcale o ten. One na okonia fajne były. Dzisiaj nie chodzi o wielkie ryby. Dzisiaj chodzi o to, aby pokazać, że można nad wodą, pod domem połowić. I słuchajcie, naprawdę można. A gruncik stoi za bonusem. To jest od razu bardzo głęboko przy brzegu. Musiałby być gruntu, nie wiem ile, 3 metry, 4 metry. Prawdopodobnie. Bo widzę po ciężarku, ile mi leci. Puszczam z kołowrotka i on idzie, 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 idzie. Więc no łowi się na taką zawieszoną tutaj. Tak mi tłumaczył ten gościu, co go zmieniłem na tym miejscu, nie? Dobra, za daleko. Podciągniemy deczko. O, myszka chodzi sobie w śmietniku. Mysz czy coś? Podchodzi blisko człowieka, jedzie, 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 jedzie. Opa, o Jezu, ta jest jeszcze mniejsza, nie wierzę w to. Zobaczcie. To jest jeszcze mniejsze. Z tej to już nawet trochę mi przykro.
Wiecie, co jest pięknego w takim łowieniu? Że na koniec przede wszystkim, drogie dzieci, zabierajcie po sobie i młodzieńcy, i starsi, i starszyzna. Zabierajcie po sobie śmieci. Resztę zanęty i tak dalej. I to wszystko mieści się później w tym wiaderku. Co żeście ze sobą nie przynieśli? Wodę. To do wiadereczka cyk można wrzucić. Do tego mamy dwie wędki, dwie podpórki, krzesełko, na którym siedzę. I koniec. Siadasz do auta, godzinka wypad po robocie, tak jak ja dzisiaj. I do domu.